Serdecznie. Dzisiaj zaprezentujemy nasze boksy rozpłodowe standardowe w wymiarze 70 szerokość, 55 głębokość i 1,62 m wysoki cały słupek. No a w nim mamy trzy boksy. Jeśli chodzi o cenę, 240 zł, takie jak na nagraniu z wycięciem na miskę, 235 zł bez wycięcia, też tylko z pełną półeczką. Zaraz pokażemy. Tak to tutaj działa. To akurat klient sobie zażyczył otwieranie na zewnątrz, czyli tutaj mamy otwierane na zewnątrz. W środku jest półeczka z wycięciem na miskę. Z tym wycięciem 240 zł, bez tego wycięcia 235 zł. Szuflada gruba, dwustronnie laminowana. Ona ma teraz 12 mm grubości. No to już jest taka dożywotnio szuflada, nic się z nią nie będzie działo, nie ma szans. Wyfrezowany uchwycik z przodu. Odnośnie samej szuflady pokażemy też róż. Róż też cały wyjmowany, skręcany tylko i wyłącznie na wkręty, nie na jakieś tam szywki czy jakieś pierdoły. Kołeczki ze wstawką na środku, żeby kołki nam się nie wyginały z czasem. No i wysoki jest tutaj na 8 centów, także jest dużo miejsca na kał. Nie trzeba co tydzień sprzątać. No, to mamy na tej zasadzie. Możemy oczywiście też odwrotnie, nie? Możemy najpierw sobie sam ruszcik wyjąć bez wyciągania szuflady, nie ma takiej konieczności. W zestawie mamy karmniczek trzysegmentowy, plastikowy. Możemy go sobie całego łatwo zdjąć, wymyć, co tam tylko chcemy. Zawiesimy go z powrotem. Tu ma dwa uchwyciki do zawieszania. O, jeśli chodzi o wysyłeczkę na palecie, jeśli ktoś chce taki słupek w całości, to na jedną paletę zmieścimy dwa takie słupki, wtedy koszt wysyłki 220 zł. No i wchodzi na to 6 boksów. Lub jeśli w elementach, to wtedy ramki, ruszta, to co najgorsze przychodzi do Was złożone, szuflada też. Tylko same korpusy musicie poskładać i wtedy na paletę w elementach zmieścimy nawet około 30 takich boksów i też za 220 zł za pobraniem płacicie przy odbiorze kurierowi. No to chyba z takich informacji to było na tyle. Tu kamerzysta pokaże trochę, jak to wygląda w całości.
Tutaj zrobimy takie czary mary magiczne, żeby rzeczywiście albo nas znieczulić, albo żeby było jeszcze lepiej. Jak mówiłem, hitów na czasie nie zabraknie, nie zabraknie nowości.
O, tu jeszcze wspomnimy tylko, że całość idzie do jednego klienta, bardzo duże zamówienie, 100 boksów. Tu akurat pierwszym rzutem mamy 50 gotowych, drugie 50 będziemy za chwilę jeszcze działać. Dobra.